Wielokrotnie w naszym programie poruszaliśmy temat przemocy domowej. Jak się jednak okazuje, jest on niestety wciąż aktualny. W Puławach mamy założonych już ponad 300 niebieskich kart, co pokazuje, że tendencja w przemocy domowej jest niestety wzrostowa. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Puławach realizuje właśnie projekt Wiem, umiem, mogę przeciwdziałać przemocy. Są spotkania z psychologiem, będą warsztaty mające obniżyć agresję u sprawców przemocy, ale to tylko niektóre formy pomocy. Szczegóły przedstawi pani Anna Górzyńska, przewodnicząca Zespołu Interdyscyplinarnego do spraw Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie w Puławach, koordynator projektu. W tym roku Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Puławach realizuje nowy projekt przeciwdziałający przemocy domowej. Proszę powiedzieć, czego on dotyczy?
Nasz projekt Wiem, umiem, mogę przeciwdziałać przemocy jest skierowany do mieszkańców Puław i jego takim głównym założeniem jest kompleksowe wsparcie osób uwikłanych w przemoc, ale również przedstawicieli służb, którzy działają w obszarze przeciwdziałania przemocy w rodzinie w naszym mieście. Realizacja projektu rozpoczęła się w czerwcu ubiegłego roku i będzie trwała do listopada roku bieżącego. W ramach tego projektu przewidziane są działania skierowane do kobiet doznających przemocy i ich dzieci, również do mężczyzn stosujących przemoc, do przedstawicieli służb działających na rzecz przeciwdziałania przemocy w rodzinie w naszym mieście. Dotychczas zrealizowaliśmy część zaplanowanych działań skierowanych do kobiet i mężczyzn uwikłanych w przemoc.
Z jakiej pomocy korzystają kobiety, które uczestniczą w tym projekcie?
Jeśli chodzi o kobiety doznające przemocy, to początkowym etapem pracy z nimi były grupy wsparcia. Uczestniczyło w nich 16 kobiet podzielonych na dwie grupy. Spotkania pod przewodnictwem doświadczonego trenera odbywały się raz w tygodniu przez okres 2 miesięcy. I w ramach tych grup wsparcia nasze uczestniczki miały możliwość nauczyć się wyrażać własne zdanie, uczucia, wzmocnić także poczucie własnej wartości, sprawczości, czy też zwiększyć wiarę we własne umiejętności kierowania własnym życiem, co w przypadku osób doznających przemocy jest sprawą niezwykle istotną. Jeśli chodzi o tą grupę uczestników, to również w listopadzie ubiegłego roku panie miały możliwość uczestniczenia w treningu kompetencji i umiejętności społecznych. Na tym treningu uczyły się wyrażania poglądów i przekonań bez naruszania granic drugiej osoby, jednocześnie egzekwując prawo do posiadania i wyrażania własnych poglądów i przekonań.
W przypadku osób doznających przemocy taka wiedza i umiejętności są bardzo ważne i mam nadzieję, że dzięki tym zajęciom nasze uczestniczki będą lepiej rozumiały siebie i innych w relacjach międzyludzkich. W miesiącu marcu rozpoczęła się terapia grupowa dla pań. Ta terapia będzie realizowana przez okres 6 miesięcy, a więc do końca lipca bieżącego roku. Ma ona na celu pomóc tym kobietom lepiej radzić sobie z zagrożeniami wynikającymi z doświadczenia przemocy w rodzinie. No i też bez wątpienia poprzez kontakt z innymi osobami doświadczającymi przemocy uczestniczki będą mogły wzajemnie się wspierać, odzyskiwać utraconą moc i poczucie takiej sprawczości. Ostatnią formą wsparcia dla kobiet będzie terapia rodzinna dla osób z dziećmi sprawiającymi problemy z wychowaniem. I to będzie takie uzupełnienie właśnie tej terapii grupowej.
Wsparciem objęte są kobiety, a co ze sprawcami przemocy, czyli najczęściej z mężczyznami? Jakie tutaj działania przewiduje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej?
Tak, mamy również ofertę dla takich osób, czyli dla mężczyzn mających skłonność do stosowania przemocy, ponieważ nie ma wątpliwości, że te osoby również potrzebują specjalistycznej pomocy, aby zmienić wzorce zachowań i wyeliminować przemoc ze swojego życia. W styczniu tego roku rozpoczęły się działania właśnie skierowane do panów stosujących przemoc w formie indywidualnych oddziaływań psychologicznych. To jest początkowy etap pracy z tą grupą uczestników projektu i te oddziaływania psychologiczne będą realizowane przez okres 9 miesięcy, a praca z psychologiem ma przyczynić się do zrozumienia motywów swojego postępowania, konsekwencji własnych zachowań, a także odpowiedzialności za własne czyny, no i pomóc zwyczajnie <laughs> radzić sobie lepiej z negatywnymi emocjami. W lutym tego roku panowie mieli również możliwość uczestniczenia w 3-dniowym treningu kompetencji i umiejętności społecznych, który również miał na celu pomoc w lepszym radzeniu sobie ze złością, agresją, ze stresem. Natomiast głównym działaniem skierowanym do mężczyzn stosujących przemoc będzie program korekcyjno-edukacyjny, który rozpoczyna się w tym miesiącu i będzie realizowany do końca sierpnia, a więc przez okres 6 miesięcy. I wszyscy mężczyźni, którzy uczestniczą w projekcie, zostaną nim objęci.
Programy korekcyjno-edukacyjne, o których Pani wspomniała, to chyba stosunkowo nowa forma pracy ze sprawcami przemocy. Proszę nam coś więcej opowiedzieć.
Tak, to jest dosyć nowa forma, ale coraz więcej uwagi poświęca się właśnie temu, żeby takie programy były realizowane i ważne jest to, aby w systemie przeciwdziałania przemocy w rodzinie oprócz działań profilaktycznych, informacyjnych, a także ochrony i wsparcia osób doświadczających przemocy, prowadzić oddziaływania w stosunku do osób stosujących przemoc.
Wobec takiej osoby podejmuje się z jednej strony procedury interwencyjno-prawne, o których mówiłyśmy w poprzednich programach, czyli między innymi mam tu na myśli procedurę niebieskie karty, zakaz zbliżania się do określonych osób, nakaz opuszczenia lokalu zajmowanego wspólnie z pokrzywdzonym. Sądy mogą również zobowiązać sprawców przemocy w rodzinie do udziału w programach korekcyjno-edukacyjnych. Do takiego programu można również przystąpić z własnej inicjatywy i nieprzymuszonej woli. I tutaj myślę, że warto powiedzieć, że przemoc w rodzinie jest w dużej mierze zachowaniem wyuczonym, którego można się oduczyć. I właśnie temu mają pomóc programy korekcyjno-edukacyjne. Mówiąc ogólnie, jest to oddziaływanie, które koryguje niepożądane i szkodliwe zachowania i postawy. Ma kształtować postawy partnerstwa i szacunku wobec domowników. Chodzi o to, żeby sprawca uznał odpowiedzialność za popełnione czyny przemocowe. I taki program korekcyjno-edukacyjny może być dla niego szansą.
Czy dużo kobiet i mężczyzn dotkniętych przemocą domową zgłasza się do Państwa? Czy trzeba te osoby jednak jeszcze motywować?
Jeśli chodzi o kobiety doznające przemocy, to mogę powiedzieć śmiało, że one mają dużo większą łatwość i gotowość do tego, żeby szukać pomocy i z problemami, które ich dotyczą, zgłaszać się do instytucji, do służb. Nie mieliśmy żadnego problemu z wyrekrutowaniem uczestniczek do naszego projektu. Wręcz było więcej chętnych niż miejsc. Natomiast jeśli chodzi o panów, to większy problem. Dużo trudniej jest przyznać się do tego, że jestem sprawcą przemocy, że jest to moja wina. Mężczyźni mają opór przed wchodzeniem w programy terapeutyczne z wielu powodów. W związku z tym muszę powiedzieć, że wyłonienie 10 uczestników do udziału w naszych działaniach projektowych było sporym wyzwaniem i w ten proces zaangażowani byli przedstawiciele różnych instytucji, cały zespół interdyscyplinarny do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie, sąd, prokuratura, ponieważ jest to nowa formuła, co do której jeszcze nie wszyscy mamy przekonanie.
No właśnie, bo często jest tak, że ta przemoc jest, a jednak sprawca wypiera to tak psychicznie. Właśnie jak to wygląda z Państwa obserwacji?
Rzeczywiście jest tak, że sprawcy przemocy mają problem z tym, żeby uznać swoją odpowiedzialność za popełnione czyny. Właśnie dlatego chcemy w ramach tych proponowanych działań otworzyć im trochę oczy i pokazać, że to nie jest tak, że oni są bez winy, ale też traktujemy ich w kategoriach osób, tak jak powiedziałam wcześniej, które potrzebują pomocy, bo żeby zmienić pewne postawy czy też wzorce zachowań utrwalane przez wiele lat, często wyniesione z własnych domów rodzinnych, to jest ogromnie trudna praca. Dlatego ten program będzie realizowany przez 6 miesięcy. Będą to spotkania 3-godzinne raz w tygodniu. Do tego dodatkowe oddziaływania psychologiczne.
bo to jest proces bardzo trudny i długotrwały. Natomiast wiemy z doświadczeń innych, którzy tego typu programy realizowali, że to przynosi rezultaty. Udało się w każdym razie wyłonić grupę 10 uczestników, kilku panów, którzy biorą udział w projekcie. To są osoby z prawomocnym wyrokiem za znęcanie nad rodziną oraz z nałożonym przez sąd obowiązkiem udziału w takim programie. Ale jest też kilka osób, które zgłosiły się bez takiego wyroku, ale są na przykład objęte procedurą Niebieskie Karty i w ramach tej procedury panowie byli nakłaniani, motywowani do tego, żeby z takiej formy pomocy dla siebie skorzystać i wyrazili na to dobrowolnie zgodę. Tutaj muszę powiedzieć, że rekrutacja osób uwikłanych w przemoc niestety jest już zakończona.
Ale wszystkie osoby, które szukają jakiejkolwiek pomocy, wyjścia ze swojej trudnej sytuacji, mogą się do Państwa zgłosić i my do tego zachęcamy, tak?
Bez wątpienia tak. Nie mamy w tym momencie możliwości przyjęcia osób uwikłanych w przemoc do projektu Wiem, umiem, mogę przeciwdziałać przemocy. Co nie zmienia faktu, że Ośrodek Pomocy Społecznej jest gotowy i otwarty między godziną 7:15 a 15:15 na to, aby spotkać się i rozmawiać z każdą osobą, która się do nas zgłosi, która potrzebuje pomocy zarówno finansowej, jak również odnośnie kwestii przemocy w rodzinie. Tak więc mogą zgłaszać się do nas zarówno osoby, które tej przemocy doznają, jak również osoby, które przemoc stosują i z całą pewnością takie osoby uzyskają wszelkie potrzebne informacje do tego, aby stosowną pomoc móc uzyskać. Wszystkich chętnych proszę o kontakt w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej przy ulicy Leśnej 17 w Puławach pod numerem telefonu 81 458 69 78 lub w formie mailowej na adres zespol.interdyscyplinarny@mops.pulawy.pl.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.